Tej drogi nie mierzy się kilometrami. Tę drogę się mierzy tym, jak głęboko będziecie mieli odwagę wejść w siebie. I dzisiaj być może wielu z nas będzie miało taką pokusę w ciągu tej nocy, żeby coś Panu Bogu udowodnić. Pamiętajcie, że ekstremalna droga krzyżowa jest dla ludzi pięknych, niedoskonałych. Wiecie, my fizycznie wiemy jakiś, bo to żaden problem, odpali sobie większość z was aplikacji i pójdzie. I się nie zgubi. Ale trudniej już jest wędrować po swoim sercu i po swojej duszy w czasie tej drogi. Żebyśmy wrócili z tej drogi tacy, jakich chce nas mieć Bóg. Jakich chce nas mieć Bóg. Nawet jeżeli przez tę noc zobaczysz wiele trudnych rzeczy w sobie. Nawet jeżeli tej nocy zobaczysz, że jednak nie jesteś taki mocny, że jednak możesz się bać, że może być w tobie lęk. To, co ma się stać, każdy z was rozszyfruje już sam, bo każdego życie z nas jest inne. Ale wracając nad ranem po czterdziestu paru kilometrach, staliśmy się tacy, jakich Bóg chciał nas mieć.